Siema, z tej strony Ptachu, no i witam w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę bardzo fajną miejscówkę do latania na turniejach albo na rankedach. Będzie to miejscówka głównie pod duo, na solo też się nada, bo to dosyć logiczne, że po prostu jest na duo, no to tam jest trochę więcej lootu, ale na solo też się nada, to będziecie mieli lootu w ogóle w kosmos. Będzie tyle lootu, że hit. W każdym razie, przechodząc do meritum, miejscówka jest szybka do zlutowania i nadaje się właśnie pod rankedy, dlatego że możecie zlutować, zebrać loot i iść sobie zbierać macy na spokojnie, a potem zajmować taktyczne pozycje i jest to do zrobienia całkiem szybko i sprawnie. No i nada się też na rankedy, no bo tam aż tak się nie ma co spinać, żeby mieć nie wiadomo ile maców, tylko po prostu szybko lutujecie, macie loot, trochę maców i idziecie na miejscówkę, która jest obok, macie dobre looty, więc zabijacie ludzi, zbieracie punkty i sobie gracie ciekawiej, tak żeby się nie nudzić aż tak jak na turniejach. Myślę, że ten odcinek wam się spodoba, jakiś odzew w komentarzach będzie mile widziany, łapka w górę pod filmem i sub na kanale również będą mile widziane. No i już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. Miejscówka jest tutaj, w tym miejscu, w prawym górnym rogu mapy, północny wschód to jest, jakby ktoś chciał naukowo bardziej profesjonalnie to nazwać, dokładnie tutaj. Lecimy na to coś, rzadko tu jest content, contest. Content u mnie zawsze na kanale jest, ale contest jest rzadko. No tym razem niestety jest, jakiś kolega poleciał, niestety się, znaczy dwójka nawet kolegów. Nie jest to na naszą korzyść w żadnym razie, ale spróbujemy ich pokonać po prostu, tak? Lutujemy domek, tak jak widzicie, jak my to robimy teraz. Może wam wrzucę na chwilę klip potem szybszy z lutowania, bardziej taki szczegółowy, bo no tutaj nie da się tego aż tak zrobić dokładnie przez to, że są ci oponenci mimo wszystko. Oni tam kurde siedzą w tym bunkrze. Dostał 115 1. Sorry, sorry, sorry. Wróciłem. Nice. No i G. Porobiliśmy jakichś amatorów, widzowie. Też musicie tak postąpić po prostu, żeby ich sprzątnąć, frajerów. No i co? No i tak jak widzicie, tak zaczynamy tą rotację, albo lokację, albo split, jak zwał, tak zwał. No ja trochę nie mam heala, ale poza tym byłby git loot, gdyby nie to, że nie mam pompy. Lecicie sobie potem tutaj, stamtąd, tutaj. Tu jest kamień fajny do zebrania i tu jest skrzyneczka jeszcze i ammo boxik zazwyczaj. I potem lecicie na tą wieżę, gdzie macie kolejne dwie skrzynki i dwa potencjalne ammo boxy. No skrzynki też są potencjalne oczywiście, ale one się raczej często respią. Tutaj w oknach po prostu, o. To spoko luty. I tu są dwa ammo boxy na górze. Jeden z tego, jak widzicie, jest lepszy, a drugi się nie zrespił, byłby tu. No w ogóle ty mnie, ten zapomniałem ci powiedzieć, żeby się przywitał. Powiedz dzień dobry dla widza.
Dobry, dzień dobry.
No. Rusek jest tą osobą, która będzie kierowała i też pokazywała tego splita. No on się głównie tak prezentuje. Ostatnim jego punktem jest to, gdzie macie dwa te barelki, jak się, beczki dwie. I no i
I skrzynkę, jedną, tak, jedną skrzynkę. I potem sobie lutujecie dalej, ewentualnie te kamyczki, w sensie zbieracie je po prostu, jak chcecie mieć więcej kamienia. My tego nie zrobimy, bo gramy i tak tylko rankeda. Tu jest nielutowane ogólnie, ale często na rankedach polecam rotować, o. Często na rankedach polecam rotować właśnie na to miejsce, gdzie my teraz jesteśmy, czyli na korty tak zwane. Bo co? No bo tu się opłaca rotować, po prostu tyle mogę powiedzieć na ten temat. My sobie już normalnie tą gierkę dogramy. Split, mam nadzieję, że wam pokazałem odpowiednio. Dajcie znać w komentarzu, czy jest gicior, czy nie gicior, czy coś za mało dokładnie pokazałem, albo coś za szybko. Split jest bardzo szybki do zlutowania ogólnie.
No ja skończyłem jakimś fajnym WKM.
Dostał 50 crack shield. Nice. 55? White dostał 55. Medalion dupa wziąłeś, tak? Wziąłeś go.
Tak.
Sztos.
Ale rozgromiłem ich, co?
50 to masz, chłopie, łap tu. Rozgromiłeś ich ładnie, no.
Widziałeś, jakiego ci to nawrot dostał na pysk?
Chłopie. Sigiemka. Wow, dostałem od nich.
Lot.
Drugi po lewej gdzieś tam. Chłopcy wszystkich zabił. Sigiemka. Nie wiem, czy wam mówiłem, Rusek jest tym, który zabija, jestem tym, który zbiera lód i się kampi ogólnie. Taki tu jest podział ról, tu jest legendarny aug, jakbyś chciał. No i do strefy jeszcze musimy dojść.
No
Ona bije po dwa, wiesz, to już tak sporo.
ja mam meda jednego, więc ci 50 white.
Oni już tam poszli. Aj, dostałem gdzieś z dupy w ogóle, chłopie. Tam poszli. Aj, dostałem gdzieś z dupy w ogóle, chłopie.
That.
Nice. Dobra, to idę do tej strefy.
That.
Nice. Dobra, to idę do tej strefy.
Idź, idź, ja mam 3.
To ona bije po 5, ale jestem w dupie. Jestem dead. Ja pidi. Ja pidi.
Ja.
Oni mnie zablokowali!
Oj, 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 oj.
No i niestety, nie udało się wygrać tej gierki. Było blisko, no ale <laughs> ja nie ogarnąłem, że ta strefa tak będzie już dużo biła po 5. I zostałem wcześniej dosyć mocno zbity z HP, więc no zdechłem, tak jak widzieliście zresztą. No Rusek taki pewny z tą apteczką, no i też się wyłożył, bo go zgatekeepowali przy strefce jakieś cwaniaczki. No i niestety no nie udało się zrobić wina, ale myślę, że miejscówkę wam pokazałem. Dajcie nam w komentarzach, czy jest faktycznie spoko, czy nie wiem, czy zbyt chaotycznie trochę to pokazali przez tych typów i czy lepiej pokazać miejscówki w tych grach, jak nie ma typów, bo jak są typy, to wiecie, skipuję tą miejscówkę, jakby skipuję tą gierkę z nagrywki, że nagrywam kolejną, a tą po prostu olewam. Miło mi będzie, jak dacie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. No i w tym odcinku to było na tyle. Dziękuję za oglądanie, miłego dzionka życzę, trzymajcie się, nira.